Kiedy kroki stawiasz w nieznane dni, wokół cisza, tak trudno zrozumieć sny. Ale w sercu jest siła, miłość trwa. Nie jesteś sama, tu jest rodzina twa. Wyciągnij rękę, poproś o słowo, bliscy usłyszą i będą gotowi. Każdy krok ma znaczenie, każdy gest. Razem łatwiej odnaleźć światła kres. Buduj mosty z miłości, wspieraj się na przyjaźni. Rodzina, przyjaciele, twoje słońce w tej podróży. Gdy samotność zapuka, grupa rękę wyciągnie. Razem pokonamy to, razem siła rośnie. Znajdź specjalistów, co rozumieją sens, lekarzy, nauczycieli, terapeutów gest. Ich wiedzą, jak mapa drogą poprowadzi, by twoje dziecko mogło w radości się rozwijać. Nie bój się prosić, nie bój się pytać. Każdy dzień to dar, każda myśl się przyda. Wsparcie to siła, to wspólny krok. Wspólne słowa słyszysz jak jeden głos. Buduj mosty z miłości, wspieraj się na przyjaźni. Rodzina, przyjaciele, twoje słońce w tej podróży. Podróży. Gdy samotność zapuka, grupa rękę wyciągnie. Razem pokonamy to, razem siła rośnie. Grupy wsparcia, głosy w oddali. Ktoś tak samo czuje, ktoś też się stara. Wspólne historie jak kamienie mocy. Razem podnosimy się każdego ranka. Buduj mosty z miłości, wspieraj się na przyjaźni. Rodzina, przyjaciele, twoje słońce w tej podróży. Podróży. Gdy samotność zapuka, grupa rękę wyciągnie. Razem pokonamy to, razem siła rośnie. Nie jesteś sama, w sercu masz siłę. Miłość bliskich uniesie cię wyżej. Krok po kroku budujesz świat. To ty, to twoje dziecko, wspólny świat.